Dostałam taki komentarz odnośnie mojego ostatniego filmiku. Skoro mówisz, że wszystko jest snem i nigdy nic się nie wydarzyło, to powiedz to osobie chorej na raka. I to jest bardzo ludzkie stwierdzenie. Ale zobacz, że kiedy utożsamiasz się z tym bohaterem, czy to we śnie, czy to na jawie, ale wciąż z bohaterem, z tym ciałem i z tym umysłem, to wszystko jest prawdziwe. Wszystko jest namacalne, realne, materialne. I ten sen może być piękny albo straszny. W tym śnie można chorować, można płakać, można się bać, umierać, ale to wciąż jest tylko sen. Dlaczego? Bo choroba, czy każde inne zjawisko, którego doświadczasz, każdy obiekt, na który możesz wskazać, nie jest czymś permanentnym. Bo zobacz, co się dzieje na przykład w głębokim śnie, bez marzeń sennych. Tam nie ma nic. Tam nie ma tego ciała, nie ma choroby, nie ma umysłu, nie ma tego świata. A jednak coś jest. A jednak jesteś. Cały czas. Ale nie jako ktoś. Nie jako to ciało i ten umysł, ale jako czysta obecność. Bez formy. Bez granic, bez początku i końca. I zobacz, że choroba pojawia się w umyśle i ciele, ale zarówno umysł, jak i ciało też pojawiają się i znikają. Nie są czymś stałym. Nie są tym, czym jesteś w swojej esencji.
I tutaj nie jest moim zamiarem zaprzeczanie ludzkim doświadczeniom, ale raczej próbuję wskazać na to, co niezniszczalne, na to, co niezmienne i niezależne od stanu, w jakim się znajdujemy. I tutaj też nie chodzi o to, aby komuś wciskać, że choroby nie ma. Chodzi raczej, żeby pokazać, że choroba, choć realna w doświadczeniu tego bohatera, nie dotyka tego, kim jesteś naprawdę. Bo to, kim jesteś w swojej esencji, nigdy nie chorowało. To, kim jesteś w swojej esencji, nie zna lęku. Nigdy się nie zmieniło. I całe sedno tych wszystkich moich nagrań polega na tym, aby spróbować dostrzec to, co jest zmienne, chwilowe, od tego, co nigdy się nie pojawiło. A skoro nigdy się nie pojawiło, to nigdy nie może zniknąć. I zobacz, czy teraz masz dostęp do tej niezmienności, do tego spokoju, do tej wolności. Wierzę, że tak.